Zadbana ulica. Co to znaczy?
To znaczy, że chcemy wspólnie z M P O zrobić coś więcej niż tylko czyszczenie ulic. Wspólnie wytypowaliśmy pięćdziesiąt ulic w centrum Krakowa, które wymagają nie tylko doczyszczenia, ale także naprawy nawierzchni, odnowienia malowania.
Znaki.
Założenie jest takie, że pojawiamy się wieczorem, z-, zdejmowane jest parkowanie z ulicy. Najpierw nasze służby łatają tą ulicę, potem ona jest dokładnie czyszczona, myta, odmalowywana i na rano kierowcy mają zadbaną ulicę, odnowioną do korzystania, no i przede wszystkim wymytą, bo to jest, to jest ważne. To, co odróżnia to mycie, e, od tego, co M P O próbowało robić samo, jest takie, że tutaj podnosimy nie tylko walory estetyczne czy czystościowe, ale także dbamy o bezpieczeństwo i w związku z tym samochody, które tam by pozostały, będą holowane. Tydzień wcześniej pojawią się znaki mówiące o tym, którego dnia nie będzie można parkować. Jeżeli ktoś zaparkuje wcześniej i nie będzie przestawiał samochodu, to taki samochód może być odholowany na koszt gminy. Jeżeli zaparkuje później, to na koszt właściciela. My będziemy współpracowali ze Strażą Miejską, która będzie starała się dotrzeć do właścicieli, żeby tego holowania uniknąć, a dzień wcześniej pracownicy strefy płatnego parkowania będą roznosili ulotki przypominające o tym, że zbliża się taka akcja.
No myślę, że takie humanitarne potraktowanie kierowców i dobrze, że tak zostało zaplanowane, ale chciałbym kierowcom przypomnieć, ustawienie znaku od momentu jego ustawienia, jeżeli inaczej nie wskazują napisy pod spodem, ten znak obowiązuje. Zwracajcie Państwo uwagę, to będzie głównie w centrum i w Krowodrzy.
To jest głównie w centrum, w Krowodrzy. Na naszej stronie internetowej z d m k kraków kropka p l jest banerek, gdzie można zobaczyć mapkę, która pokazuje, które ulice i są tam też podane daty. To wszystko się będzie działo, już teraz wiemy, od pierwszego sierpnia do trzydziestego pierwszego sierpnia, bo tak jesteśmy w stanie przygotować firmę związaną z oznakowaniem.
Zorganizować.